Hej, czas na iluzję. Iluzję? Iluzję. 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 Żaluzję. Iluzję. I mam zasadnicze pytanie, bo czemu się całujemy? To dosyć dziwne, no nie? A może... Widzicie, kiedy dwie osoby po raz pierwszy w historii pocałowały się, o czym nie było, to czy nie było to niesmaczne doznanie? Yy, Okej, więc piguła faktów. Całowanie jest przyjemne i jest dla nas dobre. Całując się namiętnie spalamy około od dwóch do trzech kalorii na minutę, a do krwi uwalnia się no, noradrenalina oraz adrenalina. Całowanie się sprawia, że nasze serce pompuje szybciej, a im częściej, tym bardziej redukujemy zły cholesterol oraz zły stres. Rzekomo figura Pacmana została zainspirowana pizzą z brakującym jednym kawałkiem. Ale sam twórca toru Ivan T. oznajmia, że tylko to na wskroś, prawda. Figura Pacmana była także inspirowana japońskim znakiem dla słowa usta. Zatem usta służą do jedzenia. Wow, jakie to odkrywcze. I do całowania. Ewolucja chce nam sugerować, że całowanie podchodzi, pochodzi od karmienia. Konkretniej od przekazywania przeżutego pokarmu z ust do ust matki. I nie, nie tylko ptaki tak robiły i robią. Ssaki naczelne również. Ludzkie matki robiły to, to tak niedawno. Podobnie. Przed komercyjną i domową produkcją pokarmów miało to spory sens. To wydaje się być obrzydliwe, bo wymiana śliną przy każdym kontakcie z niemowlęciem może przenosić patogeny, ale zdrowe matki i zdrowe dzieci, zweryfikowane oczywiście przez lekarzy, nie? I kompetentnych, e, mogą z tego skorzystać, gdyż karmienie całusem zapewnia składniki odżywcze. Węglowodany, cynk, białko, żelazo, co nie zawsze, które nie zawsze są dostępne w mlekach, mleku matki. Ślina dorosłego może pomóc w trawieniu pokarmu, dzięki czemu witaminy takie jak B dwanaście będą łatwiej wchłaniane przez dziecko. Kontakt usta-usta mówi o intymności, zaufaniu i bliskości, nawet chyba wtedy, gdy mdlejesz. Co? Ślina przenosi informacje o tym, kim jesteś, jaki jest twój stan zdrowia i błony śluzowe w naszych ustach są przepuszczalne dla hormonów takich jak testosteron, dzięki czemu pocałunek jest jako niejako testem smakowym potencjalnego partnera. Dobry pocałunek może być biologicznym dowodem na to, że całujący cię mógłby być dobrym partnerem. Tak więc dla ludzi pierwotnych strategia polegała na wyborze partnera, który lubił całować i robił to częściej, yy, przez co Podejm- i podejm- podejmowali lepsze decyzje, wybierali lepszego partnera, licznie się rozmnażali, aż ostatecznie stało się to normą. Yy, dając nam nas, ludzi, których kochają, którzy kochają pocałunki. Niemowlęta mogą się skupić tylko na trzech rzeczach oddalonych od ich twarzy około dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów. Jest to odległość, dokładna odległość do twarzy matki podczas karmienia piersią. Twarze zatem są pierwszymi obiektami w życiu, na których możemy się skupić i zobaczyć wyraźnie naszymi oczami. I to dosyć ciekawe, bo że białe twardówki, obszar, który graniczy z tęczówką, to nie tylko przypadek, lecz istotna część morfologii ludzkiego oka, które, które ułatwia nam, która ułatwia nam ustalenie już na pierwszy rzut oka kierunku czyjegoś spojrzenia. Bo sieć neuronów w naszym mózgu alarmuje nas, czy ktoś się na nas bezpośrednio gapi, ale, ale to ustanie, jeśli spojrzenie się przesunie o stopień lub dwa. Hmm. Y, co jeśli jednak nie ma się na kogo gapić i jakby miłość i przywiązanie nie ma związku z patrzeniem, gapieniem się, le, z gapieniem się, lecz z pokarmem. I co to znaczy? Kochamy nasze matki, ponieważ do urodzenia są źródłem podtrzymującego życia pożywienia. Henry Harlow w swoim naukowym eksperymencie oddzielił młode małpy od swoich matek natychmiast po urodzeniu i umieścił je w klatkach z dwiema fałszywymi matkami, miękką owiniętą w materiał, która nic nie robiła, i zimną mechaniczką, mechaniczną matkę z drutu, która jednak zapewniała jedzenie. Kiedy Harlow i jego asystenci przestraszyli małpki dziwnym przyrządem, małpiątka biegły i nie lgnęły do drucianego źródła pokarmu, lecz do miękkiej przytulanki, która w innych okolicznościach jest bezużyteczna. Sugeruje to nam, że ciepło i komfort był ważniejszy niż jedzenie, jeśli mówimy o przywiązaniu. Harlow zbudował również matkę odrzucającą, która używała podmuchu sprężonego powietrza, aby odepchnąć małpiątka. Lecz, lecz zamiast znaleźć inne źródła komfortu, małpki trzymały się jeszcze mocniej przez cały czas niż inne małpy, by wychowywane bez odrzucających matek.
Co jest dosyć śmieszne, nie? I widzicie, to jest właśnie to, co mąci mój umysł. Y, jakby nie, nie to, nie to. Potrzeba ciepła i komfortu w nowonarodzonych, u nowonarodzonych stworzeń jest tak silna, że nie tylko opiera się próbom udaremnienia, ale paradoksalnie wzmacnia, na, wzmacniana jest przez to. I podobnie było z kaczuszkami. Eckhard Hess, używając elektrowstrząsów, zniechęcając kaczuszki do podążania za wydrukowanym obiektem pani kaczki, to wzmocniły, to tylko wzmocniło zachowanie i spowodowało to jeszcze silniejsze pożądanie niż kiedykolwiek wcześniej. To są dopiero paradoksy. Ale paradoksy mogą uczyć, pomimo dającej wrażenie niepewności stwierdzeniach. Stwierdzeniu, co? Dobra, nieważne. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym A I A A A I I A Fisher przeprowadził eksperymenty na szczeniętach, które były podzielone na trzy grupy. Członkowie pierwszej byli traktowani uprzejmie, członkowie drugiej yy, byli karani z kolei za to, że się zbliżali do naukowców. Trzecia grupa natomiast była losowo traktowana lub uprzejmie lub poddawana karze yy, dowolnie. Świat trzeciej grupy zatem szczeniąt nie był życiem kary czy łagodności, lecz pewnego rodzaju niepewności. Co jest przerażające, to to, co odkryto w badaniu, że trzecia grupa szczeniąt jest najbardziej przywiązana do naukowców, kochali swoich badaczy najmocniej i byli najbardziej od nich zależni, uzależnieni wręcz można powiedzieć. Gay Murphy nazwał to polaryzacją zasad. Stres w psychicznym stresie niepewności jest składnikiem przywiązania lub miłości, a zarazem manifestacją nienawiści, zatem biegunowym przeciwieństwem, które wzmacnia miłość. Niepewność może prowadzić do odczuwania wielkiego przywiązania i uzależnienia. Dobre i złe rzeczy często wydają się losowe w, i poza naszą kontrolą w naszym życiu. Zatem to żadna niespodzianka, że często reagujemy ślepą miłością i akceptacją wobec niesprawiedliwej egzystencji wobec nas, no bo co w końcu mamy zrobić? Jesteśmy tą trzecią grupą szczeniąt. I badanie niepewności wzmacnia je, by podejmowane decyzje były możliwe, możliwie korzystne dla nas. Zatem, żeby życie faworyzowało działania, które zamieniają niepewność w wiedzę. Nie każda osoba jest najlepszym partnerem dla ciebie, ale jeśli Jeśli byłoby, byłoby nieważne, którą byś wybrał, pocałunek, test smaku i informacji nie byłby konieczny i nie musiałby smakować dobrze lub przynosić korzyści. Żyj więc dozą niepewności, jaka jest ci dana, byś mógł przekuć ją w wiedzę pełną lepszego szczęścia niż dotychczas. Jak zwykle. Dzięki. A, i jeszcze jedno. Jeżeli widzisz dziewczynę lub chłopaka, rozmyślając nad tym, czy powinieneś czy lub powinienaś ją lub jego pocałować, pamiętaj, że ta osoba może nie być głodna.